Dalej się pali. Już jest takie zamglone, widzicie, takie latają.
Jest tak sucho, że to lepiej, żeby jutro padało rzeczywiście.
Postradał rozum. Ja tego nie rozumiem, nie mogę tego zrozumieć, po co ludzie to robią. Jesteście super toksyczne, słuchajcie. Poczułam się przez was bardzo, bardzo źle. Wyszłam tutaj na zewnątrz, że może będzie ciszej. Halo, dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu. Witam się z wami z Wieliczki, z parku. Piotr poszedł do fryzjera. Piotr poszedł dzisiaj do fryzjera obciąć się, skorzystał z okazji. A my dzisiaj mamy taki wewnętrzny dzień, dzień załatwień, dzień jeżdżenia, a to fryzjer, a to małe zakupy, a to coś załatwić. A to byliśmy jeszcze w szpitalu, przywieźć babcię, po prostu odebrać babcię. I taki po prostu dzień wewnętrzny. Dzisiaj będziemy przygotowywać na obiad tortilki. Tortilki z mięsem, czyli te kebabsony nasze ulubione. Przygotowaliśmy już co nieco i pojechaliśmy właśnie do tego fryzjera. No stwierdziłam, że nie będę tam z Piotrkiem siedziała, czekała, tylko się tu przespaceruję, pięknie już zaczyna żyć. Wieliczka w parku zaczyna się robić zielono. Przepiękna pogoda, świeci słoneczko dzisiaj, także super, super, super. Ja w ogóle nie nakładałam dzisiaj makijażu, nie nakładałam się tylko krem, po prostu w nogi, nie było czasu na nic, ale po raz kolejny t-shircik i sweterek bez kurteczki. Lubię taką pogodę.
I remember when we said everything will happen, and we knew we'd never fail, we would never die.
Tu niestety jest remont.
I wanna forget myself again, so that everything can happen. Will you please call me by my name and tell me little lies? We will never die. We will never.
Tym razem mamy pekińską paprykę czerwoną i mięso. I pomidora. Jest tak na czerwono, na biało-czerwono. Zaczęło się palić. Tam w oddali nie zobaczycie tego, ale wyły syreny. A ludzie wypalają trawę. Byliśmy zobaczyć, co się dzieje, bo tu u nas wszystko suche. Wszystkie tutaj dookoła suche trawy. Widać dym. O fuj. Widać straszny dym.
Dalej się pali. Już jest takie zamglone. Widzicie, takie latają. No, już raz zgasili, nie dogasili. I co? Dziś takie białe latają. To wszystko od tych traw, a tam no widać ogień, no po prostu dramat. Dramat. Same suche drzewa, same suche trawy.
Jest tak sucho.
No.
Nie wiem, słyszysz, jak idę?
No.
Jest tak sucho, że to lepiej, żeby jutro padało rzeczywiście.
No.
A patrz, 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 jak lecą.
No widać, widać. Widać tu.
Poszło w te krzoki.
No, ja pieprzę. Widzicie to teraz? To jest tylko fuknie. O Jezus, to po prostu już dym.
To jest z 80 metrów od domu.
Taki dym, że szok. O, sorry. No, tutaj chodzę po tym naszym sadziku za domem. Po sadziku za domem. A tam się dzieje po prostu dramat. Że
Aż czuć ciepło jest.
godzina 10 i co? 10 w nocy i co? Że podpalanie traw to jest dramat, a w nocy to ktoś chyba naprawdę postradał rozum. Nie da się oddychać. Nie da się oddychać. Takie zadymione. Fuj. Syrena zawyła. Dymy dalej są. No rozpala się, rozpala się. Impreza się rozkręca. Wiecie co, to się zaczyna robić dziwne. Zawyła syrena i nikt nie jedzie.
Aż gorąco.
Ja już nie mogę oddychać. To jest taki po prostu dym i cały czas latają. Zawyła syrena i cisza. I nikt nie jedzie, bo przed chwilą tutaj byliśmy. No i nie dogasili.
O, jadą.
Jadę.
No, jest wreszcie.
Halo, dzień dobry, witam się z wami kolejnego dnia. Oczywiście jestem wyszykowana do nagrywania. Dzisiaj sobie nagrywam kolejne mierzymy. Mierzymy paseczkowe z Bonprixa. Zapraszam was już dzisiaj na ten film. A ja mówię, że dzisiaj już jest kolejny dzień, kolejny dzień po tym okropnym wydarzeniu, po okropnym pożarze, który miał miejsce u nas, zaraz za domem.
Opowiem wam całą historię. Cała historia jest taka, że Piotr gdzieś wychodził na zewnątrz, wychodził na balkon i coś zaczęło śmierdzieć. Po prostu zaczęło tak totalnie śmierdzieć, jakieś trzaski, jakaś łuna. Wyszedł zobaczyć, wyszliśmy oboje zobaczyć, co się dzieje. No rzeczywiście coś się pali, zawyła syrena, przyjechali strażacy, zgasili te palące się trawy. No ale za chwileczkę Piotr znowu wyszedł, znowu gdzieś tam się pałętał na zewnątrz domu, no i usłyszał, że chyba nie do końca to zostało zgaszone, bo dalej słychać jakieś trzaski, dalej śmierdzi. No i po chwili zobaczyliśmy, że znowu zrobiła się łuna, znowu zrobił się czerwony kolor niedaleko naszego domu, więc też poszliśmy zobaczyć, co jest grane. No i słuchajcie, taki pożar. Złapały się drzewa, złapały się trawy. Widocznie musieli nie dogasić tamtych wcześniejszych traw. No i całe szczęście udało się to wszystko ogarnąć, ale przyjechali ponownie i ponownie to ugasili, ale muszę wam powiedzieć, że no u nas co roku jest ten problem. Co roku jest problem z zapalaniem traw. Ogólnie jest problem na wsiach. Ja tego nie rozumiem, nie mogę tego zrozumieć, po co ludzie to robią, że niby po tym jest żyźniejsza gleba, że niby jakieś takie dziwne, dziwne mają gusła i zabobony na ten temat. Jeszcze, wiecie co, jeszcze jestem w stanie zrozumieć, chociaż to też nie jest najlepszy motyw, jestem jeszcze w stanie zrozumieć, jeżeli ktoś podpali jakieś tam ognisko, jakąś zbierze trawę, stare gałęzie z podcinania drzewek, zapali i będzie stał przy tym i czekał, aż to się wypali, aż jeżeli coś się wydarzy, to zlać to wodą. Po prostu jeżeli ktoś tego pilnuje, jeszcze jestem w stanie to zrozumieć, naprawdę. Ostatkiem sił. Ale jeżeli ktoś podpala trawę i spieprza, to jest dla mnie dramat, a w nocy to już w ogóle. Gdybyśmy na to nie zwrócili uwagę, to doszłoby tutaj do naszego domu na pewno. Z drugiej strony jest cmentarz, za cmentarzem też są domy mieszkalne, ludzie mieszkają, więc podpalanie trawy w nocy, o 10 w nocy, kiedy ludzie śpią, to jest w ogóle dla mnie dramat. Dramat, po prostu ta osoba ma pusto, pusto w głowie, według mnie. Więc całe szczęście, że to się tylko tak skończyło, no ale widać, że słychać przede wszystkim u nas, że to wypalanie traw działa, że to wypalanie traw jest na bieżąco, no bo u nas wyje syrena, słychać tą syrenę i zbiera się straż pożarna i gaszą to. No na drugi dzień całe szczęście zmieniła się pogoda, zaczął lać deszcz, więc to wszystko się wygasiło, to wszystko się, można powiedzieć, tak uspokoiło.
Roślinki też zostały podlane, więc tak się zakończyła ta historia. Jestem tutaj z powrotem. Chciałam poruszyć temat tego, co się podziało pod ostatnim vlogiem. A pod ostatnim vlogiem, można powiedzieć, dwie panie zaszczuły mnie komentarzami na temat naszego dodawania ciuchów do kontenera PCK. I od razu mówię, od razu informuję, nie przedłużając, nie wdając się w dalsze dyskusje. Tak, trzeba oddawać również te stare ciuchy do kontenera PCK, gdyż jak informuje strona, jest pięknie napisane, że takie stare szmaty, tak naprawdę każdy kilogram tych szmat się liczy, są odsprzedawane do celów przemysłowych dla innych firm. Robi się z tego czyściwo, jakieś takie szmaty, nieraz takie szmaty do podłóg są po prostu zrobione z takich skrawków kolorowych, takie szaro-kolorowe szmaty. To wszystko się właśnie robi z tych ciuchów, więc znoszone, wyrozciągane, sprane, jak najbardziej tak, można wrzucać do tych kontenerów. Najważniejsze, żeby były czyste. Więc tak, myślę, że temat jak najbardziej aktualny, już na ten temat się wypowiadałam też na Insta Stories, ale chciałabym, żeby ta informacja dotarła do jak największej ilości osób, bo wypowiadają się takie osoby, a nie mają pojęcia. No standard, no standard, no jak to w internecie, więc chciałabym poinformować, że wszystkie, totalnie wszystkie ciuchy, nawet te stare do kontenerów, nawet jest taka informacja też na tej stronie, że jak macie jakieś porządniejsze rzeczy, jakieś w lepszym stanie, to lepiej je przywieźć zapakowane osobno w jakichś torbach, zapakowane w kartonach, żeby one się nie ubrudziły dodatkowo w tym koszu. Więc osobno można je przywieźć, osobno można je spakować, a to, co jest w kontenerze, no to rzeczywiście leci, można powiedzieć, na kilogramy. Wyszłam tutaj na zewnątrz, że może będzie ciszej, ale ptaki dają w kość. Więc co chciałam dokończyć? Dzięki tej sytuacji mam nadzieję, że więcej osób się dowie o tym, że takie oddawanie jest dobre. <laughs> Oddawanie starych ciuchów jest dobre do takich kontenerów. Ja mówiłam, że temat aktualny odnośnie, jeśli chodzi o Ukrainę, bo wiele osób psioczyło, że zostały tam przekazywane stare, znoszone ciuchy.
Wiadomo, że do takich ludzi potrzebujących, którzy potrzebują zabrać tą kurtkę czy te spodnie i ubrać je na siebie na już, to nie jest dobry pomysł. Ja jeździłam po sklepach, kupowałam te leginsy, oddawałam rzeczy z metkami, tak żeby po prostu jakoś to wyglądało, ale tak jak mówię, jeżeli chcecie sobie zrobić porządek na strychu, chcecie sobie zrobić porządek w domu z ciuchsami, no to jak najbardziej do takich kontenerów możecie je oddać. A jeszcze dwa słowa do tych pań, które tutaj skomentowały. Jesteście super toksyczne, słuchajcie. Poczułam się przez was bardzo, bardzo źle i bardzo się po prostu zasmuciłam. Poczułam, że zrobiłam coś złego, a nie zrobiłam nic absolutnie złego. Wy jesteście toksyczne i komentujecie, nie macie pojęcia, o czym mówicie, ale to standard po prostu w internecie, więc nie życzę sobie was tutaj na tym kanale. To były pojedyncze komentarze, to były pojedyncze osoby. Nigdy więcej, nigdy wcześniej ich nie widziałam tutaj na tym kanale, na moim kanale vlogowym, a wiedzcie, że już was mniej więcej kojarzę, że was mniej więcej ogarniam po nikach, więc dziewczyny ani razu wcześniej się nie odezwały. Teraz postanowiły wylać swój jad, więc jeszcze jeden taki komentarz i zostaniecie po prostu zablokowane. No, więc tak, nie mam ochoty otaczać się takimi ludźmi toksycznymi, którzy sprawiają, że czuję się źle z jakiegoś powodu, bo sobie wymyśliły, bo sobie uroiły w głowie. Więc tak, taka historia. Taka historia odnośnie PCK kontenerów. Jeszcze u mnie tutaj będzie głośno na ten temat, bo chciałabym dużo na ten temat <laughs> mówić, chciałabym więcej na ten temat mówić, bo ludzie nie wiedzą. No ja sama też na początku do końca nie wiedziałam. Gdzieś tam mi się obiło o uszy, że wszystkie, totalnie wszystkie, nawet na niektórych kontenerach piszę, co wrzucamy. Do jednego zabawki, do drugiego jakieś pościele, stare ręczniki, bo tak naprawdę no po co komu stara pościel, po co komu stare ręczniki? No widocznie właśnie potrzebne to, tak jak mówię, idzie wszystko na kilogramy. Więc PCK na pewno tak robi, a co do innych fundacji, to nie wiem, to warto sprawdzić, warto też się zainteresować takim czymś.
We will never die. We will never die.